Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii na temat kryptowalut. Dzisiaj powiemy sobie, dlaczego ludzie kupują na górkach i sprzedają na dołkach. Tak więc miłego oglądania i zapraszam. Jest kilka powodów, dlaczego ludzie z reguły kupują na górkach, a sprzedają w dołkach. Łączy się to z chciwością i z takim syndromem straconej okazji, ale powoli, po kolei. Jak to wygląda? Najczęściej widzimy wystrzał w górę na przykład na wykresie i wtedy ktoś myśli, o, to teraz już będzie rosło cały czas. No i najczęściej zdarza się po prostu tak, że przychodzi korekta i w tym momencie ktoś, kto otworzył na górce, zamknął w tym momencie na dołku. Więc to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, starają się gonić kurs. To znaczy, podobnie jak w pierwszym przypadku, tylko w tym momencie kontynuacja, czyli mamy ten wystrzał w górę, mamy korektę, znowu wystrzał w górę, znowu korektę, znowu wystrzał w górę. I ten ktoś zamiast kupować w tym dołku, czyli w tej korekcie, cały czas kupuje na górze, czyli de facto robi to samo co po wystrzale, tylko w tym momencie w dłuższej perspektywie czasu. Ja rozumiem, że jak jest wystrzał w górę, to to jest tak jakby potwierdzenie ruchu. Tylko że jeśli mamy to potwierdzenie ruchu i ktoś już kupuje na tym wyskoku, to powinien liczyć się z tym, że może być korekta i może być kilka procent najpierw na minusie, zanim będzie na plusie. Dlatego lepszym sposobem jest właśnie kupowanie na korektach. Kolejna rzecz, nie mają strategii. Strategia jest bardzo ważnym elementem. Zarządzanie swoimi pieniędzmi, zarządzanie ryzykiem. Tak naprawdę całe inwestowanie, cała gra na walutach czy na jakimkolwiek innym rynku to jest zarządzanie swoim ryzykiem i zarządzanie kapitałem. Musisz zawsze wiedzieć, ile ryzykujesz i być w stanie zaakceptować stratę w momencie, gdy się pojawi, czyli de facto pomyliłeś się, przewidziałeś coś innego, rynek zrobi coś innego, nie budujesz już strategii i przekonania podczas, gdy ten ruch się wykonuje, tylko nie pomyliłeś się, trudno, wychodzisz ze stratą. No najgorsze, co możesz zrobić, to zacząć budować sobie przekonania w trakcie, jak już Twój scenariusz czy Twoje przewidywanie się nie spełnia. Czyli załóżmy, stwierdziłeś, że no teraz dojdzie do poziomu, nie wiem, 3000 dolarów na bitcoinie, a w tym momencie jest spadek, nie wiem, do 2,5 tysiąca za sztukę i w tym momencie zaczynasz sobie budować kolejne scenariusze. Nie, ty masz zbudowany scenariusz przed wejściem w pozycję. Jak wejdziesz w pozycję, to albo twój scenariusz się sprawdza i zarabiasz, albo się nie sprawdza i uciekasz. Nie możesz sobie w międzyczasie tworzyć dodatkowej strategii, dodatkowych przewidywań. A co do strategii, powinieneś mieć jasno określone zasady i jasno określony punkt, gdzie na przykład wychodzisz z transakcji, bo jest ona dla Ciebie stratna, gdzie bierzesz zysk i powinieneś właśnie w ten sposób działać, bo inaczej wyzerujesz swój kapitał, a tego raczej nie chcesz.
Kolejna rzecz, mają strategię, ale się jej nie trzymają. To jest kolejna rzecz i tutaj raczej chodzi o psychikę, czyli mamy już tą strategię, wiemy, kiedy chcemy wyjść, wiemy, kiedy wychodzimy ze stratą, ale nie nauczyliśmy się jeszcze akceptować tej straty. No bo to, że możemy stracić, no to większość osób tak naprawdę wie, ale nie do końca ją akceptujemy. W momencie, gdy akceptujesz stratę, no po prostu zamykasz pozycję i tyle. To jest dosyć trudne, natomiast no, trzeba się tego trzymać. Jest strategia, musisz po prostu w 100% się jej trzymać i nie zmieniać jej w międzyczasie. Możesz ją zmienić lub udoskonalić po jakimś okresie czasu, gdy widzisz, że ona nie jest skuteczna. Natomiast nie możesz zmieniać swojej strategii w trakcie prowadzenia pozycji, czy po wejściu w nią, gdy coś dzieje się złego. Strategii musisz się trzymać w momencie prowadzenia pozycji. Kolejna rzecz, widzą malutką część wykresu i dorysowują do tego nie wiem, dużą historię, załóżmy historię na miesiąc, dwa, trzy. Widzą na przykład tydzień na wykresie i chcą z tego tygodnia ułożyć cały miesiąc. Tak to nie działa. Można zrobić na odwrót i jest wtedy większe prawdopodobieństwo, że komuś się uda, czyli patrzą na miesiąc wstecz i myślą, co się wydarzy w przeciągu tygodnia. I też nigdy nie mogą być tego pewni, bo rynek zawsze może zrobić cokolwiek tylko zechce. Natomiast większe prawdopodobieństwo jest wtedy, gdy patrzysz na cały miesiąc wstecz i chcesz tylko mały odcinek, czyli na przykład tydzień do przodu przewidzieć. To jest o wiele bardziej prawdopodobne. <laughs> I ostatnia rzecz, gdy wykres już skończy, na przykład nie weszliśmy w pozycję, bo nie wiedzieliśmy do końca, co się wydarzy, albo ewentualnie wyszliśmy ze stratą i wykres rysuje historię. Gdy historia jest narysowana, nagle patrzymy na ten wykres i Boże, przecież to było takie proste. Jak mogłem tego nie zauważyć? Następnym razem będę wiedział. No właśnie sęk w tym, że nie będziesz wiedział następnym razem, bo następnym razem znowu będziesz widział to w taki sam sposób. Ty nie będziesz widział gotowej historii, tylko znowu będziesz widział wycinek. I nie możesz na podstawie wycinka stwierdzać, że miałbyś rację albo byś się pomylił. Scenariusz w tym momencie się nie zrealizował, nie wiedziałbyś, czy on się zrealizuje później, czy nie. Bo de facto w takiej sytuacji mogłoby wyjść coś takiego, że zamiast wyjść ze stratą na przykład 5-10%, ostatecznie wyszedłbyś ze stratą 50-60%. I to już wtedy jest trudno taki kapitał odbudować. No nie mówiąc już o tym, że Twoja psychika po prostu leży i potrzebujesz wakacji, żeby odpocząć od wykresu i żeby na nowo handlować. Więc tak to wygląda i nigdy nie możesz właśnie w ten sposób się zachowywać, bo Ty nie wiesz. A jak już widzisz jakąś daną formację, jak już wykres narysował swoją historię, to zawsze wtedy powiesz, przecież to było takie proste, każdy by to zrobił. No tak, ale każdy by to zrobił po fakcie, ale nie w trakcie. Więc to były takie najważniejsze powody, dla których ludzie kupują na górkach, a sprzedają na dołkach. Jeśli któryś z tych rzeczy robiłeś bądź robisz, to zastanów się nad tym, jak to zmienić i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Hej.